Wszystko, cyk. To co, mogę zacząć już, tak? Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Przemysław Sasza Żejmo i reprezentuję sklep Gadżeciarze i nigdy nie wiem com czy pl. Co dzisiaj chciałem Państwu zaproponować? Nic zdrożnego. Tutaj nawet swingersi się nie zaczerwienią, aczkolwiek być może jeśli chodzi o piercing, część może poczuć się zadowolona. Taki klips, uwaga, <laughs> może porazić. Przyczepiamy do telefonu. Mam taki telefon. Zakładamy taki klips na telefon. Jak mamy wideokonferencję, to mamy elegancko ze światełkiem twarz rozjaśnioną. Dzwonią do nas z pytania na śniadanie. <laughs> Mówimy nie, ale na przykład dzwonią już dzień dobry TVN. Mamy coś takiego jak prezydent Kwaśniewski, czyli elegancką, ogorzałą twarz. Ten klips, proszę Państwa, no jest okrągły. Jak jest coś okrągłe, to jest miłe, fajne w dotyku. Taki włącznik, nazwijmy go na potrzeby tej reklamy dzyndzlem. Mamy światło stałe, światło bardziej stałe, światło takie stałe, że ho, ho. I teraz 20 stopień zasilania. Można sprawdzić po prostu, czy wszyscy w pracy są zdrowi. Klips koloru białego, czyli on jest niewinny, więc możemy z nim zrobić co tylko chcemy. O, jak podświetlimy, to tutaj można napisać nazwę swojej firmy, albo czyjejś firmy, albo cokolwiek chcemy napisać, albo narysować. To się może zdarzyć tutaj. Można wpiąć sobie we włosy jako klips i jest już fajnie, wesoło, śmiesznie. Ja to teraz wyłączę, bo to jest <laughs> droga rzecz. To się ładuje normalnie prądem. Ja wiem, że prąd teraz poszedł w górę, ale można na przykład podłączyć u kolegi. Serdecznie polecam. Widzicie Państwo czarno na białym, że jest to rzecz bardzo fajna. Jest jeszcze taka aureolka, do tego coś przewiewnego i już od razu, prawda, w sypialni robi się ciekawie. Inwestujcie, kupujcie, rozświetlajcie sobie przyszłość tym oto wspaniałym gadżetem.